Przypowieść o Łazarzu i bogaczu.
Był pewien bogaty mężczyzna, który nosił piękne ubrania i żył w przepychu. Był też pewien żebrak o imieniu Łazarz, który żebrał pod bramą bogacza. Jego ciało pokryte było ranami i błagał, by rzucono mu choć mały okruch spadający ze stołu.
Musisz odpocząć, Łazarzu. Pozwól, że ja to skończę.
Ale ja lubię wam pomagać.
Lecz ja martwię się o ciebie. Jesteś zbyt słaby.
Jestem tak mocny jak król Dawid. Cóż, wprawdzie nie w dniu, kiedy zabił Goliata, ale z pięćdziesiąt lat później. A teraz, jeśli cierpliwie poczekasz, przyniosę dla wszystkich dużo jedzenia.
Tym razem nie. Teraz ja znajdę jedzenie. Jesteś zbyt słaby.
Nie, nie. Zadbaj o swojego syna. Potrzebuję ciebie.